Tej części. O nie, już przegrywamy. Trzeba to nadrobić. O ty! Wracaj! A! Mogłeś jednak nie wracać.
Su! Chrońcie mnie! Już nie chrońcie mnie.
Pomocy! Dziękuję już.
Su! Ja jego cię pokonuję. Mogę być gwiazdą gry.
Możesz. No nie, ale my przegrywamy i to dość srogą liczbą.
Popsułem im leczenie. Ratuj, ratuj, ratuj się kto może. Ratuj, ratuj, ja! Uciekam! Su!
A i co? Ty jeden musie.
Ale umarł.
Co ty tu robisz, lamusie jeden? No pyk, pyk, pyk. O!
Aha. Oj.
Sigma znowu go zabił. O, a! O, żeś mi brata bliźniaka zabił.
Dobrze, że ja ani razu nie umarłem.
No i dobra.
A oni umierają.
Czy ani razu?
Ja ani razu.
Ała. Zemlanie.
Ja ani razu jeszcze nie umarłem. Tu.
Nie umrzyjcie, proszę. Co ty?
Tak.
Mhm.
Przynajmniej zjem ciasteczko. Sobie. O, nie mam paliwko! Chłopaki żyje!
Go mam wziąć, czy nie wiem kogo. Co byście mi widzowie doradzili? Może Mortisa, a tego to ja nie kupiłem, tylko dostałem, ale wolę i tak tego. Dobra. Dogramy.
Odbiła mnie z tej pały niezły. A, to jest kij baseballowy. Odbiła mnie z kija baseballowego.
Dobra, uciekam.
Ja nie muszę. Nie, au, znowu mnie odbiłaś z tego kija, głupie. Z tego kija. Po tobie.
O Miłosz, że nie masz pięciu naraz chyba.
Po tobie. A, muszę uciekać.
No.
Su!
Dobra.
Mogę wracać do walki.
No i co? O, Primus! O ty Primus!
Ej, ja mam tego Primosa.
Tego? Ale to chyba Atomiko.
No zabiłam jednego.
Pyk, pyk. Ła!
Ja nie zabiłem.
Łe, łe, łe. Mhm.
Znowu ta Nita. Ach, Nita w końcu się nauczy, żeby do mnie nie podchodzić. Bo cały czas się zabijam. Cześć Nita, bye bye Nita. Nie! Teraz to Nita mnie nauczyła, żeby do niej nie podchodzić. Naprawdę zabiję z Nitą. Ona mnie...
Ha!
Ty! Pokonam cię z tego kija baseballowego. Ałaj!
Zemlanie.
A dzięki temu wygraliśmy!
Ten gwiazdą gry. Ho.
Ja jestem na drugim miejscu.
Chyba. Nie wiem.
Jestem na drugim miejscu.
Ojcz. <gasps> Legendarny, widzowie! Zostawcie lajkę, może mi wpadnie coś dobrego. Proszę, proszę. Ezja. Aha, dobra. Widzowie, ja tak naprawdę to spodziewałem się. A ten skin, dobra, u Miłosza na chwilę sprawdzę, ile to kosztuje, zaraz do was wracam. Dobra, dowiedziałem się, że ten skin nie był zbyt drogi, ale jak już mam tego skina, to zakręcę max. Emotki.
Dobra, i możemy już zaczynać, chodź. Go, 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 go! Co mówisz? Go, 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 go! Go, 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 go! Go, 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 go.
Jakby to, no to jakby jest, jakby mówił tak, staj, staj, staj. Teraz mi laguje bardzo. No za bardzo lagi.
No dobra.
Za duże lagi są.
Co to używałem? Dobra. Era wypije Red Bulla. Go. Ło! To Red Bull mi jednak skrzydeł dodał. A! Weź ten Primosie mnie zostaw.
Ej, Primos.
Bo sobie zapuść, żeś mnie w końcu nie ubił. A dzień dobry. Będzie tak ostatnio, to już przegram. Pyk, go.
Ej, Primos, chodź tutaj. No ten Stachuś jeden, oj.
To już żeś go pokonał.
No. Ej, co mnie znowu uderzyło? No prawie sobie naładowałem życie, a oni nie uderzyli jeszcze. Jednak to był zły pomysł, wycofuję się z tego pomysłu.
Dobra.
A przynajmniej przeżyłem. I kogoś pokonałem.
Aha, dobra, zrobiliśmy się nawzajem.
Widziałem kogoś, on chowa się cały czas w krzakach i rzuca tymi.
Nie wiem. Piję Red Bulla idę. O, ty kiełku jeden. No i co mi teraz zrobisz? O, wow! No nie. <laughs> Łe.
Paliwko zabrakło.
A mi odpadł energetyk.
A mi paliwko zabrakło.
Łe. Dobra, to widzowie było na tyle, więc na razie.